28. kolejka Saltex czwartej Ligi Opolskiej. Jesteśmy po meczu Czarnych Otmuchów ze Startem Namysłów, a ze mną przy mikrofonie trener gości pan Bartosz Medyk.
Dzień dobry.
Wynik 2-1, wygraliście już drugi mecz z rzędu. Tydzień temu 2-0 pokonaliście Porawie Większyce. Dlatego też na pewno jest pan zadowolony, bo cel jest bardzo blisko, utrzymanie jest celem realnym. Jak pan myśli, dacie radę zapewnić sobie ten cel, to utrzymanie, nie wiem, 2 czy 4 kolejki przed końcem, czy jednak do ostatniego momentu będziecie się bić o byt ligowy?
Czekaliśmy na zwycięstwo na wyjeździe. Ten zespół czekał rok czasu prawie, więc taka właśnie radość, jak to słyszymy, naszego zespołu. Tydzień temu wygraliśmy, dzisiaj drugie zwycięstwo. Wiem, że dzisiaj ten styl nie był zadowalający. Graliśmy dzisiaj słabsze zawody niż tydzień temu zdecydowanie. Cel jest tak, wiadomo, że musimy się utrzymać. Klub z taką tradycją musi się utrzymać, natomiast czy tak będzie, to powiem szczerze, że wierzę, ale miałbym obstawiać do końca, tak, to nie wiem. Bardzo liga nasza wyrównana jest. Śmiem twierdzić, że w każdym meczu między zespołem z drugiego miejsca, nawet i dzisiaj ostatniego miejsca, te mecze są dość wyrównane i niuanse decydują o końcowym sukcesie.
Właśnie powiedział pan, że te mecze są wyrównane, ale sądzi pan, że jest to słabość ligi, czy jednak liga jest na tyle dobra, że każdy z każdym może wygrać?
Czy jest bardzo wyrównana i nie powiem tak, że niektóre zespoły mają tak zwane luki w zdobywaniu bramek i punktów. I tutaj liczy się skuteczność. No to Ameryki nie odkryje. Miarą jakości zespołu jest skuteczność. Jeśli właśnie ta skuteczność zawodzi, tak dzisiaj mieliśmy, choćby nawet nasz zawodnik miał dwa razy sytuację, czy nawet trzy, że powinien strzelić bramkę, a nie strzelił. Są sytuacje takie różne w meczach i są niespodzianki. Nie ukrywam, że jakość to świadczy o mocy zespołu i zawodników. Jeśli tej jakości, jeśli nie ma skuteczności, to znaczy, że liga jest nie do końca taka bardzo, bardzo mocna, ale jest wyrównana, emocjonująca i dlatego chyba wszyscy zerkają na nią i tak się interesują.
Już w następnej kolejce mecz ze Stalą Brzeg. Jakie plany na to spotkanie? 3 punkty albo jakiś remis, taka niespodzianka to realny cel?
Realny, z tego względu, że już byliśmy bardzo blisko w pierwszym meczu, wygrywając 2-0 do przerwy ze Stalą Brzeg. Natomiast druga połowa była zdecydowanie już dla Stali. Nie udało się utrzymać takiego korzystnego wyniku. Mam nadzieję, że zagramy dobre zawody i skutecznie zagramy, a to się równa zwycięstwo.
Dziękuję za wywiad, a ze mną przy mikrofonie był trener Startu Namysłów, pan Medyk.
Bartosz Medyk, pozdrawiam wszystkich.